Siemaneczko, ziomale, jestem Steve Spider i dzisiaj mam diamentowy miecz, diamentowy kilof. A czemu? Mm, Bo zrobiłem faila i nagrałem więcej niż piętnaście minut, a więcej powyżej tego mi nie wrzuca. Yy, I wykopałem sobie taki właśnie magazyn na odcinku, miałem nadzieję, ale nie, to nie było na odcinku. Ty, nie, ja tego nie wykopałem. Dla wiadomości. E, tutaj, jak się tutaj tak kopałem poziomami, kurwa, e, to jak tutaj wykopałem tak, to miałem taką jamkę. Ja tutaj postanowiłem sobie zrobić magazyn. Nie, myślę, że dobre miejsce. Ocencie w komentarzach. Od zera do dziesięciu. Pyk, pyk. Nie, gildii nie będę robił. Jeżeli ktoś jest zaciekawiony. Mm. Co tutaj jeszcze by wam powiedzieć? Nie, nic więcej mi nie wyszło poza odcinkiem. Wszystko inne mi wyszło. Mm. Żebym czterech tutaj potrzebował. Hmm, trudno. To przez to, że ja nigdy nie patrzę na czas nagrywania i dlatego mi często nie wychodzi. Dlatego nagrywam takie krótkie. Jest to amazing. Że wam w tym odcinku zamierzam pokazać respa. I o, jeszcze tam wykopałem trzynaście diaksów, pięć refili. Nie, trzy refile. Ja miałem dwa. Mm, mm, nic więcej nie zrobiłem poza tym odcinkiem. Yy, I jeszcze wykopałem takie zarąbiste itemy na spawnie. Przepraszam. Yy, na spawnie poza odcinkiem, ale uważam, uważam takie coś, że, nie będę, że tych itemów będę używał tylko poza odcinkiem, bo tak nie chcę, żebyście pomyśleli sobie, że ja cheatuję. Ja nic nie cheatuję, ja nie, nie błagam ludzi o itemy, tylko ja sobie wykopuję te itemy poza odcinkiem, jeżeli je wykopię, to używam ich poza odcinkiem. Jeżeli je wykopię na odcinku, no to ja je, nie ich będę używał na odcinku. Nie wiem, czy to wam odpowiada, czy nie, ale jeżeli tak, to umówmy się, że spoczko.
E, no dobra, i tak mam tutaj respa, tak. Raz przespałem. O, już spożyjemy. Dwa nawet. Mm, no dobra. Jestem takim jakby wegetarianinem w Minecrafcie teraz. <laughs> Bo ja w ogóle mięsa nie jem teraz. Ja, ja, ja jestem na jabłkach teraz. Serio, na... Mm, więc wróćmy do tego, co ja mówiłem. <clears throat> Będę tutaj na filmiku używał tylko itemów, które zrobiłem właśnie na odcinku, czy tam wydobyłem, jak sobie tak zwał. Yy, a poza odcinkiem będę używał item, itemów, które zdobyłem poza odcinkiem. Czy takie coś wam, wam odpowiada, czy nie? O kurwa, nie mam tych pochodni. Dobra, ale jeżeli wam takie coś odpowiada, to napiszcie w komentarzu. Ktoś upadł z wysokości, ja nie mogę. Tutaj macie przybliżenie. Ktoś upadł z wysokości. Hmm, fajny jest ten serwer. No właściwie przez noc to ja mogę wam spawn pokazać. Sobie tutaj zrobiłem gdzieś home'a, więc jest spoko. Spawn. pięć sekund. Nie, nienawidzę. Dobra. I co mamy tutaj? Yy, ja, witamy na serwerze StarCraft. Mamy. Idź, Julian. Idź, słabiaku. Myślę, że Madiakso jest super V I P-em jakimś, czy tam V I P-em. Ale nieważne. Mm, mamy tutaj yy, te, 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 te. No losowe teleporty, strefę super V I P-ów, wymieniarki P V P, yy, skargi. Tutaj można wysyłać skargi. Wystarczy, że się tylko ten. No, wystarczy, że się weźmie książkę, czarny barwnik i pióro i ma się taką książkę do pisania i tutaj się ją wrzuca ze skargą.
Właśnie tutaj wykopałem te wszystkie moje rzeczy, które <laughs> wykopałem poza odcinkiem, które zrobiłem poza odcinkiem. Jest to cała zbroja z diaksów. Miecz diaksowy ulepszony oczywiście, wszystko. Yy, I diaksowy kilof ulepszony. Dwa koksy, czternaście, ref, piętnaście refili w sumie, bo ja parę tych refili i parę tych refili tam jeden jednego zjadłem. Yy, co jeszcze? Blok emeraldu, dwa staki emeraldów, stak, yy, stak złota, czterdzieści sześć sztabek złota, złota, szesnaście enderpereł, stak yy, właśnie żelaza, yy, czterdzieści pięć diamentów i stak w dodatku, trzydzieści siedem, nie, stak i trzydzieści siedem książek i to wszystko, co ja wydobywałam poza odcinkiem. No nie jest za dużo, ale okej. Ale to mi przypomina taką strzałkę, kurde, czekajcie. No wyjście? Taka strzałka. Albo jakieś, nie wiem. Nie wiem co, takie coś, takie coś, takie, tak. Jak to przedstawiam. Tak, żeby to fajnie wyglądało, jak, jak jakiś... No. Dobrze to wygląda. Nie? Tak uporządkowane. No, szybko uporządkowałem, nie? Napiszcie, yy, to jest moim zdaniem rekord w uporządkowaniu skrzyni. Było porozpierdalane w tej skrzyni. Dobra, i ta muzyka nie jest serwerowa. O, i tutaj można sobie potrolować ludzi. Na przykład ja zdejmę teraz zbroję. I będę udawał admina. <laughs> Można sobie tak udawać admina. No nie, nie jestem taki. Mm, tak. I to wszystko, co wam chciałam powiedzieć. Yy, także yy, to był kolejny odcinek z tego, no, z StarCrafta. Minecraft Play, jak to woli. Mogę wam też tego yy, do opisu tego yy, nie wsadzić do opisu właśnie no linka, kurde, I P, bo mi się nie, będzie nie, pewnie nie chciało, nie będzie mi się chciało. A no cóż, do zobaczenia i cześć.
W ogóle zauważyliście, że to nie leży na waszym skinie? Na moim skinie to nie leży tutaj, kurde. Dzięki OptiFine, fajne. <laughs> Wrzuciłeś mi cały Minecraft. Dobra, tak już skrócając, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć. Poł!